Я не знаю, зачем я открыла окно. Услышать эти звуки. И летит вот так по небу ракета.
Byłem gotów spakować się w 5 minut, wstąpić do armii Ukrainy.
Ci ludzie przyjeżdżali bardzo często po 3 dniach stania na granicy, w mrozie.
Когда мы первый раз увидели Варшаву, было очень красиво. Я думаю, что мы в Америке.
Nie była atmosfera jakiegoś domu dla uchodźców, tylko to była rzeczywiście atmosfera domowa stworzona przez polskie matki dla matek z Ukrainy.
Все буде добре. Dzięki.
Wszyscy wolontariusze zniknęli dla swoich rodzin. Po prostu byliśmy cały czas tutaj.
Jestem kimś, jeśli jestem dla kogoś.
Skoro mamy miejsca, są ludzie, którzy potrzebują pomocy, to zaprosimy ich do nas.
And did you hear how so many families across the border in Poland have now opened their homes to the immigrants from Ukraine?
Polska otworzyła swoją granicę i dała Ukraińcom takie same prawa, jakie posiadają Polacy, i przyjęła do szkół wasze dzieci.
I don't know a greater value than opening your doors to those in need when they need it, and in this case, to the heroic people of Ukraine. So with that, I just say thank you.